Dlaczego kobieta głosuje na Sławka, dlaczego przychodzi na jego wiec? Powiedz mi.
Bo wydaje mi się, że wszystkie wypowiedzi, które sugerują, że jest antykobiecy, są wyrwane z kontekstu. W jego firmie pracuje bardzo dużo kobiet, więc uważam, że kobiety mają u niego takie same szanse jak mężczyźni i wierzę, że w Polsce, jak wygra Sławek, może się coś zmienić.
Według mnie ludzie się bardzo boją. W sensie większość starszych ludzi boi się przejąć w ogóle, znaczy oddać tą władzę jak gdyby. Większość ludzi starszych głosuje na PiS albo PO, a nie na Konfederację na przykład. A nawet na SLD. Chociaż mało tego, ostatnio Miller bardzo prawicowo mówi w mediach, także to też jest bardzo ciekawe. Czyli mamy dość już po prostu tego co się dzieje.
Gdzie przyszłyście może na wiec Sławomira Mentzena?
Nie, nie.
Wie pan co, no mam takie przekonania, jeżeli chodzi o Ukraińców w Polsce, o 800+, takie same jak on, więc to dla mnie, do mnie przemawia najbardziej.
Dla mnie to, że kobiety się boją Sławka, jest kompletną bzdurą, bo jest nas coraz więcej takich osób, które na niego głosują i myślę, że po prostu no, jest głupotą powtarzanie tego w kółko, że się go boimy.
Mhm. Pani Biejat, te hasło, że Polki się pana boją, panie Sławku.
No absolutnie nie zgadzam się z tym. Zresztą to można zobaczyć i na zdjęciach, i właśnie na tych spotkaniach, na wiecach, kiedy jest dużo kobiet, które się zgadzają ze Sławkiem, prawda?
Tak, i nawet w wyborach do Europarlamentu więcej kobiet zagłosowało na Konfederację niż na Lewicę.
Tak, no zobaczmy w ogóle przykład pani Ewy, tak, z Konfederacji. No niesamowita kobieta i no ja sobie nie wyobrażam tego, żebym ja się miała bać Sławka, a chyba największym problemem jest dla niektórych kobiet ta aborcja. I to faktycznie wygląda tak, jakbyśmy rano wstawały i myślały tylko o tym, że nie można usuwać dzieci, nie? Uważam, że to jest sprowadzanie nas do takiego poziomu tylko ta aborcja, a przecież jest wiele innych ważniejszych rzeczy.
Kobietom nie tylko zależy na aborcji, ale jest dla nich ważne przede wszystkim bezpieczeństwo i także rozwój ekonomiczny kraju. Kobiety też odnoszą sukcesy, są ambitne, a Sławomir Mentzen to zapewnia. Tak, myślę, że te osoby, które mówią, że Mentzen jest antykobiecy, powinny obejrzeć na przykład Dzień z Mentzenem, w którym idzie do swojej firmy i tam na spotkaniach zarządu są głównie kobiety. Ogólnie głównie stanowiska zarządcze w jego firmie to kobiety, więc no, to nie jest możliwe, <laughs> żeby był antykobiecy. Oni się tam czepiają, że na przykład w domu nie potrafi gotować i tak dalej. Szczerze, gdyby mój mąż miał firmę i tyle by zarabiał, chętnie bym gotowała, jakbym mogła zostać w domu i się zajmować dziećmi. Nie ma problemu. Teraz kobiety nie mają tego wyboru. W sumie jeżeli ktoś chce zostać w domu, to nie może, bo mężczyzna już rzadko kiedy jest w stanie utrzymać sam rodzinę.
No właśnie, tak jest system skonstruowany, żeby wypychać kobiety do pracy.
Tak, jeżeli chcą, super, mogą się rozwijać, ale nie wszystkie chcą, a są do tego zmuszone. Chodzi zawsze o wybór, o wolność wyboru.
Żeby dać kobietom wolność po prostu.
Tak, tak. Wiele kobiet znam, które poszły do pracy, bo musiały, a chciałyby się zająć rodziną.
Dlatego, że mamy problemy z dzietnością, mamy problemy z rozwodami, mamy rozpad małżeństw i tak dalej.
Tak, no sama się zastanawiam, właśnie jeszcze jestem przed tym okresem macierzyńskim, czy damy sobie radę, bo wiadomo, że wtedy jest wypłata mniejsza, a jeżeli bym chciała dłużej zostać w domu, to wypłaty w ogóle nie ma, więc no to nie jest takie proste.
Wydobywają węgiel, a w Polsce co trzeba z nimi robić? Zamykać! O kopalniach mówi się w dwóch przypadkach. Kiedy dochodzi w nich do tragedii albo trzeba zrobić nagonkę Polaków na górników i wtedy krzyczą, że kopalnie są nierentowne, że trzeba dopłacać ze Skarbu Państwa w tym roku 9 miliardów złotych, ale nie mówią, że te zakłady z tytułu podatków wpłacają do Skarbu Państwa 50 miliardów złotych. Ja się pytam, skąd weźmiemy tą różnicę wpływu, jak już zlikwidujemy te zakłady?
Moją rodzinę, was i wasze rodziny już za kilka tygodni w Pałacu Prezydenckim reprezentował nasz wspólny kandydat, kandydat Konfederacji Sławomir! Sławomir! Dobra, żyjecie.
Jak się podoba taki centroprawicowy ruch w Mysłowicach, jak ten jest moc, prawda?
Ja jestem prezydentem Lewicy. Dariusz Wójtowicz kłania się. Bardzo blisko współpracuję z Konfederacją Mysłowicką. Mieliśmy nawet wspólne listy wyborcze. Staramy się przyjaźnić, mimo tego, że czasami różnią nas różne spojrzenia na świat, ale przyjaźnimy się, współpracujemy i to jest bardzo fajne, że potrafimy połączyć siłę i zmieniać Mysłowice w miasto coraz lepsze.
Ponad podziałami.
Ponad podziałami i jeszcze z przyjaźnią w tle.
Okej. Oby też tak było na szczeblu centralnym kiedyś.
Też marzę o tym, żeby ludzie potrafili podać sobie rękę, mimo że mają zgoła inne poglądy, ale mają jeden cel, żeby polepszać warunki życia i Polaków, i swoich małych ojczyzn.
Nie spodziewałem się tej odpowiedzi, bo zazwyczaj to z lewej strony to jedynie co to jad bardzo duży w stronę Sławomira Mentzena i atak na jego wszystkie poglądy i na działania.
Nie, nie wolno tak robić. Tak naprawdę nie różnimy się prawie niczym. Kampanie wyborcze wywołują niepotrzebne emocje, ludzi jeszcze antagonizują, napuszczają jednych na drugich. Ja jestem przeciwnikiem tego, dlatego mówię, że taki przyjazd do Mysłowic, my zawsze się witamy wzajemnie, przyjaźnimy. Remigiusz Garbiec, który tutaj jest sekretarzem Konfederacji, to mój dobry przyjaciel. Ja jestem prezydentem z Lewicy, mnie to nie przeszkadza, współpracujemy razem. Startowaliśmy z jednej listy wyborczej, bo mamy jeden cel, podnieść z kolan miasto.
Chcemy zmobilizować naszych wyborców. Po pierwsze, żeby nam pomogli na tej ostatniej prostej, a po drugie, co jest bardzo, bardzo ważne, żeby 18 maja wszyscy poszli tłumnie do wyborów i oczywiście zagłosowali na Sławka Mentzena.
Jak się podoba właśnie tutaj tłum w Mysłowicach?
Generalnie Śląsk to jest taki dość żywiołowy region, tutaj bardzo dużo energii, tłumu, bardzo dużo energii ludzi, ciepłych takich słów, dużo emocji, więc my akurat lubimy na Śląsk przyjeżdżać.
2 dni temu byliśmy rzeczywiście z Bartoszem Bocheńczakiem, z szefem naszego sztabu w Telewizji Polskiej na negocjacjach. Byli przedstawiciele TVP, TVN24, Polsat News i tam przedstawiono nam zasady. Teoretycznie zawsze się to odbywa tak, że sztaby mogą zgłaszać różne wątpliwości co do zasad, umówić się wspólnie, tak żeby wszyscy kandydaci czuli się równo traktowani. No i tutaj sztab Karola Nawrockiego początkowo zgłosił swoją wątpliwość co do tego, kto ma prowadzić ze strony Telewizji Polskiej w likwidacji tę debatę, czyli Dorota Wysocka-Schnepf. No my również zgłosiliśmy co do tego sprzeciw, dlatego że no, pani redaktor wyemitowała w tej kampanii godzinny paszkwil o Sławomirze Mentzenie, że to jest w ogóle nie tylko najgorszy kandydat, ale też no, wynika z tego reportażu, że jest mało inteligentny, głupi, że nie ma nic ciekawego do powiedzenia, że jest bardzo szkodliwy. No, to nie był zupełnie rzetelny materiał dziennikarski. No i pan Grzegorz Sajur, dyrektor programowy telewizji, na początku chciał zupełnie przemilczeć ten nasz cały sprzeciw, a potem zadeklarował, że do następnego dnia, do godziny 12 Telewizja Polska przemyśli, czy rzeczywiście panią redaktor Schnepf dalej wystawia i poinformuje nas o decyzji. No i minęło od deadline'u już około 36 godzin i absolutnie żadnej informacji z TVP nie ma, więc nie było żadnej dyskusji, żadnej debaty na temat tego, jak ta debata ma wyglądać. No my oczywiście bez względu na wszystko weźmiemy udział w tej debacie, bo naszym zdaniem, jeżeli Telewizja Polska będzie wykazywała się takim brakiem obiektywizmu, jak chociażby rok temu na debacie w kampanii do Europarlamentu, to ośmieszy wyłącznie siebie. Myślę, że to nam pomoże, bo po prostu będziemy mogli jak na dłoni pokazać, że Donald Tusk, który razem z Trzaskowskim zresztą jeszcze niedawno, jak PiS rządził, mówił, że to jest szczujnia rządowa, Telewizja Polska, że trzeba zlikwidować TVP Info, zbierali podpisy pod projektem ustawy, dzisiaj sami wykorzystują te szczujnie do swojej propagandy. Więc my oczywiście bez względu na decyzję TVP weźmiemy udział w tej debacie, żeby obnażyć tę hipokryzję, no ale no to pokazuje, że ta telewizja zupełnie tych standardów, które ponoć miała przywrócić po czasach Kurskiego, zupełnie nie przywróciła. To jest coś, co 10 lat temu doprowadziło do przegranej Bronisława Komorowskiego, tak? Takie przekonanie o tym, że lekkim spacerkiem dojdzie się do tego wyniku. No ja mam nadzieję, że bez względu na to, co się wydarzy w pierwszej turze, to że w drugiej faktycznie Rafał Trzaskowski przegra te wybory. No oczywiście najlepiej byłoby, żeby Sławomir Mentzen z nim się pojedynkował, bo rzeczywiście ma te największe szanse. Natomiast no, będziemy starali się robić wszystko, żeby pokazać, że Rafał Trzaskowski, niezależnie od tego, jak mało mówi o dokonaniach rządu, bo wie, że rząd nie jest popularny, to że jednak no, jest jako wiceprzewodniczący Platformy współodpowiedzialny po prostu za to, co się teraz dzieje w Polsce.
Szczęść Boże, panie prezydencie, chcieliśmy panu wręczyć krojcoka górniczego. To jest sprawdzenie naszego górnictwa. Witam wszystkim, szczęść Boże, ja jestem górnikiem. Jest to krojcok górniczy. Należy do sprawdzania na dole górników, górniczą pracę, ale również sprawdza, kontroluje metan na kopalni. Pokażę, jak to wygląda. Mamy na dole tak zwane zamki i są sprawdzane u góry, czy nie są luźne, bo muszą być mocne, żeby się strop nie zawalił. Także jest taka rureczka, Przechodząca przez cały krojcok i sprawdzanie metanu 15 cm nad stropem. Daliśmy to Sławomirowi Mentzenowi ze względu, że kopalnie, huty i elektrownie są bardzo zaniedbane i chcemy, żeby to nas ratował i żeby nie zamykano naszych miejsc pracy, bo dla górników to będzie pogrzeb. Jest jeszcze różnica. To jest krojcok dyrektorski, bo w zależności od koloru. Ciemny mamy dyrektorski, czyli dozoru najwyższego i jeszcze mamy jaśniejszy dla dozoru średniego, niższego, czyli dla kierownictwa i nadsztygarów głównych i szefów. Dziękuję bardzo.
Podoba wam się taka inwestycja? No mi też się nie podoba, nie chcę tego robić. Już wolałbym za te pieniądze kupić sobie to gipsowe jajo do ogrodu, a nie płacić za to, żeby mi...